Wydałem właśnie trzecią książkę księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengi pod tytułem Słowo na trudny czas. Tutaj też znajduje się dodatek Różaniec na trudny czas. Jest to chyba najważniejsza i najlepsza książka księdza arcybiskupa. Te poprzednie jakby charakteryzowały sytuację w Kościele, kondycję duchową biskupów i kapłanów. Ta mówi o tym, co trzeba by zrobić, żeby się uratować, Kościół uratować. I po prawej stronie, czy po tej konserwatywnej stronie, tradycyjnej stronie jest wielu ludzi, którzy trochę zaczynają zachowywać się w taki sposób, nie jestem jak ten celnik, prawda? To oni są winni, to oni nie kochają Chrystusa, to oni błądzą. Natomiast ksiądz arcybiskup tutaj zwraca się do nas i pokazuje nam, jaka jest nasza wina, jak mamy nad sobą pracować i mówi o Wielkim Poście, ale nie myśli o Wielkim Poście, który powiedzmy 2021, który się powoli zbliża do końca, tylko mówi o tym Wielkim Poście, który zaczął się w marcu 2020 i cały czas trwa. I jeżeli ten Wielki Post przez katolików zostanie przeżyty i wykorzystany tak, jak powinien zostać wykorzystany, no to skończy się tak jak każdy Wielki Post, zmartwychwstaniem i zwycięstwem dobra. Książka jest dla każdego z nas, ale też oczywiście warto ją polecać, dawać naszym kapłanom, bliskim, przyjaciołom. Naprawdę zrobi dużo dobrego.